Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do zrobienia ciasta, które znacie pod nazwą skubaniec. I to będzie skubaniec truskawkowo-rabarbarowy. Teraz, kiedy się pokazał rabarbar, pokazały się truskawki, to super będzie razem właśnie pasowało. Takie ciasto już jadłam, robiłam nieraz i naprawdę bardzo, bardzo dobrze smakuje i dlatego Was bardzo serdecznie zapraszam. Co potrzebujemy? Potrzebujemy 5 żółtek. Tutaj mam 5 białek, oczywiście żółtko wpadło, trzeba było wyciągnąć, chcę Wam pokazać. Jeżeli wpadnie tutaj do białka żółtko, trzeba koniecznie wyciągnąć, żeby nic nie było, ponieważ przy ubijaniu będzie problem. Jeżeli wpadnie tutaj do żółtka białko, nie ma problemu. A więc tak, 5 żółtek, szczypta soli, daję również tutaj, bo mi lepiej smakuje. Waniliowy, 1 cukier i ja daję troszeczkę olejku waniliowego, ponieważ mnie osobiście wanilia w cieście bardzo dobrze smakuje. Potrzebujemy pół szklanki, może troszeczkę za dużo, gdzieś tak około, ona ma 250, taka szklanka, około 125 gram cukru. Ja zawsze redukuję, ponieważ nie chcę mieć aż tak dużo w cieście, ponieważ białko będzie miało cukier przy ubijaniu, a więc redukujemy około tak 120-125 gram cukru będzie. Dajemy również tu. Dajemy 200, ja tu mam 250, dajemy 200 gram masła. Daję również jedną łyżkę oleju. Wtedy będzie bardzo soczyste i dłużej poleży i będzie zawsze takie wilgotne. I łyżkę śmietany kwaśnej. Łyżkę dobrą śmietany kwaśnej. I to wszystko możemy pomalutku sobie wymieszać. Tutaj mam mąkę pół kilograma. Proszę przesiać ją i dać jeden mały proszek do pieczenia. I teraz tak, zaczynam ubijać tutaj z pół minutki, żeby to wymieszać i będę sypała te pół kilograma mąki łyżka po łyżce, aż mi się zrobi fajne ciasto.
I proszę zobaczyć, już tak tutaj zmiksowałam, że tak jakby się wiórowało. Wyłączam. To ciasto jeszcze mogę sobie wybrać. Teraz już łyżką staram się wymieszać. Proszę zobaczyć, tak to już wygląda to ciasto. I teraz przejdę na stolnicę. Na stolnicy będę go wyrabiać rękoma. Tak to ja robię. Mieszam wszystkie produkty z mąką pomału i jak już mąka nie wchodzi, to wsypuję. Nawet troszeczkę zostawiłam z pół kilograma, ponieważ nie chcę, żeby było takie bardzo twarde. Nieraz jest tak, że jajka są większe, jajka są mniejsze, a więc nieraz trzeba 450 do 500 gram mąki. Wolę go wymieszać w misce i jakby na stolnicy go wyrabiać. Około 2-3 minutki co najmniej trzeba tak go ładnie wyrobić. Robimy jednakowe jakby 3 kulki. I tą jedną kulkę, którą tutaj mamy, musimy włożyć jakby z powrotem i wsypujemy z łyżkę kakao. I ja zmiksowałam to króciutko, żeby mi się to lepiej wyrobiło. I schładzamy na pół godziny, przynajmniej. Możemy nawet na godzinę. Wtedy nam się będzie lepiej tarkowało, albo niektórzy skubią, także to się nazywa skubaniec albo pleśniak, ponieważ będzie to białko ubite. Musimy go obrać, to znaczy, proszę zobaczyć, kroimy, odkrajamy i podobnie jak szparagi musimy ten rabarbar obrać z tej skóry. I teraz, widzicie, już sam skacze. No, już sam odchodzi jakby. I tak robimy z wszystkimi. Weźmiemy z łyżkę cukru i obsypiemy i to niech stoi sobie. W międzyczasie zrobię też truskawki, umyję, pokroję. I ciasto sobie teraz tam w tej lodówce stoi, chłodzi się.
To jest bardzo smaczne ciasto. Owoce są kwaśne. Białko z cukrem, ta beza jest słodka, naprawdę. I najlepiej, ja teraz robię jest wieczór, robię na jutro, ponieważ na drugi dzień najlepiej mi smakuje ciasto takie kruche. Można zrobić rano też na popołudnie, jak chcecie tak jeść, ponieważ takie świeże ciasto nie każdemu, mnie akurat osobiście nie smakuje, ale tak jak już zawsze mówię, jeżeli ktoś lubi tak, to nie widzę problemu. Teraz pokażę Wam, tutaj mam z tych 800-900 gram miałam tego rabarbaru. Po obraniu jest na pewno może z 600. Troszeczkę obsypię cukrem, bo jednak rabarbar jest kwaśny. I teraz tak, musimy odszypułkować te truskawki, a więc obcinamy, kroimy na małe kawałki. Truskawek nie musimy słodzić. I tutaj teraz dajemy tą czekoladową, czy tą część z kakao. Proszę zobaczyć, jak ładnie już skruszało to. Możemy nawet kawałeczek sobie zostawić, jak chcemy, żeby góra też była jakaś kolorowa, a więc nie ma problemu. W każdym bądź razie ten dół musi być dobrze przykryty. To jest blaszka gdzieś 20, około 30 na 40. Dokładnie to wam może podam. I możemy to troszeczkę tak przyklepać, żeby zapełnić, żeby nie było tam wylatywania tego soku z owoców. Przechodzimy do ubijania tego białka. I tak, szczypta soli. Ja daję jeszcze z jedną, dwie łyżki, już jak mówiłam, zimnej, przygotowanej wody. Mówią, że się lepiej ubija to białko. I jak to białko mi się zacznie teraz ubijać, będę pomału podsypywać cukrem. Daję tylko jedną szklankę, taką około 250, 220-230 gram cukru. To wystarczy. I na koniec łyżkę mąki ziemniaczanej. Teraz jest już ubite, proszę zobaczyć, tak to już wygląda to białko. Dajemy taką płaską łyżkę. I na koniec odrobinkę, z łyżkę małą można dać soku z cytryny świeżego.
Można 2 łyżeczki soku z cytryny. Ja jeszcze tutaj króciutko tak zamieszam, może z pół minutki, żeby ta mąka z tą cytryną jeszcze się dobrze wymieszała. Parę sekund. Rabarbar. Wysypujemy rabarbar. Ja mam na moim kanale tyle fajnych ciast, torty. Proszę Państwa, jeżeli naprawdę nie robiliście jeszcze tortu, proszę naprawdę się nie bać samemu zrobić, bo kupiony wiadomo, że nie zawsze można kupić, jak mieszkamy gdzieś daleko od miasta, czy nie, w sklepie zamknięty, a chcemy komuś zrobić przyjemność, czy sobie, czy spontanicznie upiec. Naprawdę mam torty małe, duże, z bitą śmietaną, naprawdę pyszne. Mówię dlatego, że już nie jedna osoba, która jadła u mnie te torty i naprawdę na urodziny znajomym robiłam. Pyszne, naprawdę dobre torty. Polecam, nie bójcie się zaryzykować, zrobić biszkopt. Też mam moje biszkopty, mój biszkopt na moim kanale. Także wszystko z własnej roboty, można powiedzieć. Tak to już wygląda. I teraz dajemy na to białko. Kładziemy tą bezę. I pieczemy góra-dół na 180 stopni, ponieważ tu jest beza też, żeby się nam nie spaliło. No i obserwujemy to ciasto. Około godziny trzeba piec to ciasto, aż się góra ładnie nam zarumieni. Piekarnik już mi się już nagrzewa. To jest bardzo ważne. Ja dzisiaj dużo będę gadać, ale no niestety nieraz trzeba. Piekarnik już niech się grzeje, ponieważ jest tak możliwe, że ktoś, kto pierwszy raz piecze albo nie wie, włożycie, nastawicie na przykład na 180 stopni i za 2, 3 czy 5 minut wkładacie, czyli ten piekarnik w środku nie będzie miał na całości jeszcze tych 180 stopni. Może Wam to pokazać, ale piekarnik musi przynajmniej z 10-15 minut się nagrzewać. Przynajmniej ja tak myślę, żeby miał tą temperaturę. Czy jak macie na przykład gazowe jeszcze, to też proszę nagrzać wcześniej sobie już z 15 minut ten piekarnik i wtedy jest wszystko dobrze. I teraz zostawiłam sobie troszeczkę tego czarnego. Możemy sobie pokruszyć tym czarnym.
Pokażę Wam. Tak to już wygląda. Ta moja propozycja. A więc wkładam do piekarnika. Jak się upiecze, pokażę, a później jak przestygnie, ukroję, też pokażę na talerzu. I proszę zobaczyć, ciasto już jest upieczone. Popudrujemy, bo są chętni już na to ciasto. Ten zapach widocznie zwabił rodzinkę. I teraz odkroimy kawałeczek ciasta. Jak chrupie. Proszę zobaczyć. Bardzo soczyste. Bardzo smaczne. Naprawdę pyszne. Chętnie bym zaprosiła na taki kawałeczek ciasta. Niestety nie mogę. Ta beza bardzo ładnie się upiekła. Proszę zobaczyć. A więc tak wygląda taki kawałeczek ciasta. Zapraszam do upieczenia. Dziękuję za oglądanie. Bardzo proszę o łapki, jak można, o suby. Mam motywację wtedy znowu, żeby Wam coś fajnego pokazać, upiec albo gotować. Dziękuję bardzo i do widzenia. A więc tak wygląda to ciasto. Jest jeszcze świeże, musi może troszeczkę odparować, a więc myślę, że będzie smaczne, że będzie Wam po prostu smakowało.